Z Ewangelii według świętego Jana. Nasz przyjaciel Łazarz zasnął, lecz pójdę, aby go wyrwać ze snu. Nam śmierć wydaje się być definitywna, nieodwracalna, nieuleczalna. Wydaje nam się, że walka trwa do momentu, aż umrzemy. Wtedy wszystko przegrane. Tymczasem z perspektywy Boga śmierć to tylko kolejny krok na drodze ku Niemu. Tak, Bóg widzi, że być może czasami w tej śmierci jesteśmy przegranymi wobec wszystkich wysiłków swojego życia, ale On nie uważa śmierci za przegraną. On śmierć zwyciężył, pokonał i On wie, że śmierć jest jak sen. Łatwo z niej wybudzić. Tę perspektywę może mieć tylko ktoś, kto sam się z takiego snu obudził, kto przeszedł przez tą ciemność i odkrył, że nie ma w niej nic ostatecznego i nic definitywnego. Zaufajmy Mu także w śmierci, a okaże się, że obudzimy się w pełnym dniu, obudzimy się wpatrzeni w Jego dobrą twarz i doznamy nowego życia blisko, blisko Niego. Do zobaczenia jutro.